Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj przychodzę do Was z Ekspress Losami. Oczywiście e, wkład w odcineczek to będzie czterdzieści pięć złotych. Mm, dwa razy Błyśnij Kasą, dwa razy czterolista, dwa razy Krzyżówka Ekspres, dwa razy Gorąca Kasa i jeden raz słówka. E, chyba się nie lubię już ze słówkami, także wzięłam je tylko jeden raz. E, też, żeby nie przeciągać, e, biorę się za to, no bo jak wiecie, krzyżóweczki są czasochłonne troszeczkę, e, słówka to się w miarę szybko, o, od zdrapków, y, drapie, to, to wiecie. No, ale no nie, ostatnio te słówka nie chcą ze mną wcale współpracować. Jeszcze chyba mogę przybliżyć śmiało, żeby to było te bonusy widać. Chyba będzie ok. Nie chcą ze mną współpracować, jeszcze sobie puściłam i powiem Wam, że y, było z tego nic. Dlatego tutaj się, wiecie, buntuję. Jest jedna dwudziestka, potrzebujemy dwóch, dalej siedemdziesiątka. Oj, chciałabym trafić taką siedemdziesiątkę, ale też widzę, że jest tylko jedna. No a dziesiątka na to co? Dziesiątka na to też tylko jedna. <laughs> mm, dobra, mamy tak, jedną trzydziestkę, drugą trzydziestkę, jedną stówkę, drugą stówkę, dwie piątki, dwie pięćdziesiątki, no i tutaj niestety pustaczek, pierwszy pustaczek się trafił. Lecimy z tymi słówkami i tutaj już śmiało można, o, żebyście wszystko widzieli, oddalać. I co? Emu. M, U, Emu mamy. Bo, B, O, A nie ma. No i te A tutaj, zobaczcie, troszeczkę. O. <laughs> Ciek. C, I, E. K nie ma. Bigos. B, I, G, O. S. Bigos mamy. Tak świątecznie. I epitet. P. Nie ma P. No widzicie, tak jak mówiłam, słówka mnie nie lubią. Także nie, to nie. Dalej gorąca kasa. I tutaj e, musimy znaleźć e, minimum trzy. Jak będą trzy, no to będzie wygrana. I tak, jedyneczka. Czekajcie, tutaj też może przybliżę, żebyście lepiej widzieli. O, dobra. Jedyneczki nie widzę. trzydzieści siedem. Mamy trzydzieści siedem. Dalej dwadzieścia trzy. Nie widzę. trzydzieści jeden. Też nie. trzydzieści pięć. No bok. dwadzieścia pięć. Nie ma. Siódemeczki. trzydzieści dziewięć. Bok.
trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dziewiątki nie ma, dwadzieścia osiem. O, jeszcze jeden by się przydał i będzie wygrana. O, trzydzieści sześć, zobaczcie, mówię i mam. dwadzieścia osiem, tu muszę zamalować i tu dobra, to piątka wróci, już na pusto nie będzie. Szósteczki nie ma, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia też nie, trzynaście. Nie widzę, dwanaście boczek, czterdzieści nie ma i trzydzieści trzy nie ma, ale trzy są, trzy dają piątkę. No więc ja się cieszę, że ta gorąca kasa jednak trochę chce współpracować z moją osobą. No to co, druga gorąca kasa. Szukamy dwadzieścia, nie ma, trójka, brak, trzydzieści siedem, też nie, siódemeczki, nie widzę, dalej dziesięć, dwadzieścia siedem, nie ma, trzynaście, dwadzieścia dwa, jest siedemnaście, a to dopiero pierwsza, dwadzieścia dziewięć, nie ma, trzydzieści trzy, nie ma, trzydzieści, mm, dwadzieścia cztery, nie ma, dwadzieścia pięć, dwa, nie ma, czterdzieści, też nie widzę, dziewiętnastki nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, sześć nie ma i szesnaście. No, ta pusta, ale tamta się zwróciła. <laughs> Dobra, to teraz to maleństwo, e, czyli krzyżóweczka. K R zaczynamy. R-ki tutaj są. Hmm, hmm, hmm. K. Mówię, jak coś pomijam, to nie robię tego celowo, tylko niechcący. M. M, M. Dalej G. Tutaj, tutaj gra, dobra. S. Dobra, mamy tu grę. Jest pierwsze słowo, tak, ja już się rozpędziłam, już mówię trzecie. A, A, A. I tu jeszcze, i jeszcze tu. Dobra, dalej. V-ka to się sama znajdzie. Mm, literka D.
D mamy. Mamy Ada. To jest drugie słowo. Jakoś tam se muszę tu, o, zamalować, żeby widzieć. Dobra. I, i, i. Dalej mamy Y. Jest tutaj, tu. I tutaj. N. Mm, jeszcze tu. Ok, dalej B. B mamy tutaj, tutaj. To by było na tyle. O. Literka H. Jest homar. Super. Trzy słowa, czyli zwro-, oj, zwrocik już jest. Przesunęłam. Eee, no, także to już jest coś. <laughs> O, i mamy, zobaczcie, czwarte słowo. Eee, Zetka nam tutaj wleciała. I. Nie widzę I. Dalej L. L, L, L. Dalej C. C nie widzę. I literka U. Jedna. Mhm. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. Tu wychodzi cztery słowa, czyli dyszka. Także bardzo fajnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Bardzo fajnie. Dyszka wpada. Także już jest piętnaście z czterdziestu pięciu. To jest dobry wynik. Lecimy z drugą krzyżówką. L. Jeszcze będzie tu. Mm, dobra, chyba wszystko. Dalej C. Czekajcie, mam jedną rękę tylko wolną na tą chwilę. Yy, cyk, cyk, cyk. Dobra, myślałam, że podniosę jedną ręką, ale po prostu bardziej bym upuściła. Dobrze, że chociaż złapałam. No, no nieważne zresztą. C. Yy, wolałam zastopować, bo no. <laughs> Dobra, ja to zawsze coś zwalę. C, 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 C. Tylko teraz przynajmniej byłoby cicho, tutaj dywan. A ile razy jak nagrywałam wam coś, coś przewróciłam, czy coś zwaliłam, jaki był huk. I słuchajcie, ja próbowałam to wyciszyć i jakby to naprawdę niewiele dawało. Z, Z, Z. Mhm. Literka T. No i co wam powiem? Bardzo wam, bardzo wam dziękuję za takie ładne odebranie całej paczuchy premiery. Powiem wam, że aż mi się miło zrobiło. <laughs> E. Jak wyszłam z pracy i patrzę, a mówię, o, ile wyświetleń, ale ekstra. J. Mm.
Naprawdę nie widzę. Literka B mamy tu, tutaj, I, P, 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 dobra. Hmm, chyba już. Dalej mamy literkę D. Dziedzina, to by było to, cyk, cyk. No tego D trochę było. Następna literka to jest R. I tu jak potrzeba V, to go nie ma. Aha, ry, ry, ry. Rosa. Y. Ja nie widzę. U. Tutaj mamy U. N. Jest tutaj, tu. Unik. Dobrze. Dalej K. Mamy unik, ale to jest pierwsze słowo. G. Mamy Bóg, ale to jest drugie. I O na koniec. I tak, tu mamy nie, tu też nie mamy, tu też zabrakło, zabrakło i tutaj też zabrakło. No dobra, czyli w tej są dwa, czyli tutaj mamy pustaczkę. Dobra, teraz sobie zrobimy czterolistną koniczynę. Koniczyn jest dwie, a błyśnij kasą jest jedna. Błyśniemy kasą. Cyk, cyk, cyk. Odsuwamy to. Nawet jeszcze trochę można. I szukamy piętnastki. Piętnastka jest tylko jedna, także nie. Tutaj dziesiątka jest jedna. Drugiej też nie widzę. Dwudziestka, tu jest jedna. No i trze-, no, trzeciej nie widzę. I teraz tak. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt. Nie ma. pięć i pięć, czterysta, czterysta, stówka, stówka. I tutaj pojedyncze, czyli błyśnij. Nie zabłysło. O, i teraz dwie koniczynki. Ósemeczka. Koniczynki wierzę w was. <laughs> Wiem, wiem, wiecznie w koniczynki wierzyć też nie można. jedenaście, ale W nich ostatnio nadzieja, żeby to jakoś uratować ten odcinek, bo taka trochę lipa. Pięćdziesiątka i jest szansa na cztery tysiące, ekstra. <laughs> dwadzieścia sześć, dalej dziewiętnaście mamy, trzydzieści sześć mamy, czterdzieści dziewięć, nie ma takiej, dziewiąteczka mamy, czterdzieści osiem jest, trzydzieści osiem, nie ma, czterdzieści sześć jest, czterdzieści dwa, nie ma, czterdzieści siedem, nie ma i trzydzieści trzy, no nie ma. No to powiem Wam, czterolistna. Nie tym razem, nie tym razem. A taki ładny marker wziąłem, fioletowy, to, to jest mój ulubiony. A tutaj zawodzi. trzynaście. Ostatni losik. Nie, żeby coś, ale od razu mówię. czterdzieści sześć. Tutaj. dwadzieścia siedem. Nie widzę. czterdzieści jeden mamy. czterdzieści siedem też mamy. dwadzieścia trzy. Tutaj czterdzieści osiem. Nie widzę. dziewiętnaście jest. trzydzieści cztery. Nie ma. dwadzieścia sześć. Jest cztery. Jest dwa. czterdzieści pięć jest. Nie ma dwadzieścia dwa. Ja widzę, że tutaj nie ma. czternaście i dwadzieścia cztery. Zobaczcie, no nawet koniczynki mnie tutaj nie uratowały dzisiaj. Na czterdzieści pięć złotych. Na czterdzieści pięć złotych wygrały dwa losiki. Tu piątka, tu dycha, także piętnaście. No to mogło być gorzej, mogło być lepiej, a jest jak jest. Bardzo Wam dziękuję za obecność. Wszystkim życzę udanego weekendu. E, wszystkim kobietkom z okazji Dnia Kobiet, babeczki, no wszystkiego co najlepsze, żeby Was chłopy nie denerwowały, <laughs> żebyście piękne kwiaty dostały. I, i co? I zdrówka, i bądźcie szczęśliwe, bo to najważniejsze. Zdrowie i szczęście. Reszta jakoś będzie. Wszystkiego dobrego. Buziaki, do następnego odcinka. Pa, pa, pa!